Po afterze nagrywamy Instastory z dziewczyną Ludwiczka.
Jeszcze, o, dziewczyna Ludwiczka. Tak. Z przyszłą żoną Ludwiczka, żeby była pani Ludwiczkowa. Jak się nazywała pani Ludwiczkowa? Była taka?
Nie, był Ludi ojciec, ale matka...
Ale będzie pani Ludwiczkowa.
Nikt nie pamięta matek.
<laughs>
<laughs> Nie, ja swoją kocham i pozdrawiam, mamo. <laughs> I mamę Wojtka pozdrawiamy oczywiście.
Pozdrawiamy mamę Ludwiczka. Również pozdrawiam mamę Wojtka.
<laughs> Wojtku, jak wrażenia po gali? Jesteśmy świeżo?
Stary, gala była totalnym rozpierdolem. Te emocje, byku, cała arena, wiesz, o co chodzi? To było... Czujesz to? Czujesz to?
Tak, tak, było.
Pokaż, jak to czujesz.
Pierwszy raz to byłem i był.
Pokaż, jak to czujesz!
<laughs> Taki nie był!
O to chodzi właśnie, stary. Takie...
Boxdel, muszę cię o to poprosić. Zatańczymy razem do Coco?
Możemy, no. Teraz tutaj przed kamerą?
No?
Dawaj.
Dobra, to lecimy. I Coco Chanel na dobry dzień. Ty nie pozwolisz mi na sen. Ta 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 ta. <laughs>
Nie no fajnie, ty masz, to jest taki vibik, stary, że jest.
Jo, mnie spropsuł.
Zaczęliśmy? No.
Witajcie, z tej strony Ludwiczek <laughs> z kanału Top Top News, <laughs> a ze mną Wojtek Błamka.
Witam ciebie. Siema, Ludwiczek.
<laughs> Miałem się nazywać Zuzia po prostu.
Tak, jakbyś był dziewczynką, super, fajnie, bardzo ładnie.
Tak. <laughs> A jestem Ludwiczkiem. <laughs> Słodko?
Słodko.
No i...
No, mi to się kojarzy z bajką.
Aha, bo to dobra, po prostu bez muzyki tańczymy.
O, o. I to wstawimy na TikToka do jakiejś idealnej piosenki. <laughs> Dobrze, zabicie kiełasa.
Śniła do końca życia po nocach. Pozdrawiam cię, przyjaciółko. Z nieba ci spadła.
Zusie śni się wszystkim po nocach. <laughs> Ze mną była Zusie, która może mi też się kiedyś śniła.
Całkiem możliwe, no.
<laughs> Dziękuję ci, Zusie, bardzo.
Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Tobie również.